Spolszczenie pakietu edytora podstawowego Joomla rozpoczniemy od wejścia na stronę joomla kropka pl. Następnie należy, należy przejść do klikowni za pomocą linku zasoby. Wchodzimy do kategorii pakiety instalacyjne Joomla. Język polski dla Joomla jeden pięć kropka x, a następnie odnajdujemy paczkę ze spolszczeniem edytora. Zapisujemy plik na dysku. Po pobraniu należy przejść do folderu na dysku komputera i rozpakować plik. Zawartość pliku kopiujemy na serwer do katalogu plugins. Po skopiowaniu plików na serwer możemy przejść do naszej Joomla. Wchodzimy w zakładkę rozszerzenia, dodatki. Jako typ wybieramy Editors. Następnie klikamy opcję Editor TinyMCE. We właściwości kod języka wpisujemy kod P L i zapisujemy. Następnie możemy uruchomić dodawanie artykułu, aby upewnić się, że język polski został zainstalowany poprzez na przykład otwarcie wstawienia obrazka. Widzimy, że wszelkie komunikaty zostały spolszczone, podobnie jak teksty pomocy i listy.